Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym porównamy sobie drut wiązałkowy, zwykły oraz gotowy z Allegro za 45 zł 1000 sztuk. Zobaczymy, jak się wiąże, który jest lepszy, który jest szybszy.
Zgadnij.
<laughs> Ja wiem, co powiesz, ten jest szybszy, ale dobra, porównamy sobie za chwilę i sami ocenicie, który jest lepszy. Oczywiście grubość druta można sobie wybrać zamawiając na internecie, może być grubszy, może być cieńszy, natomiast my wybraliśmy chyba ten taki średni, a drut tutaj, jak chodzi o ten, no to jest taki, który był na składzie, więc nawet nie wiem, jaką ma grubość, ale zrobimy sobie szybkie porównanie, którym się lepiej pracuje, którym się lepiej wiąże. Oczywiście jest jeszcze trzeci rodzaj, czyli cęgiełki, ale my z nich nie korzystamy, bo nie lubimy, dlatego my korzystamy w taki sposób. Więc za chwilę zobaczycie porównanie, żebyście mogli sami ocenić, który drut jest lepszy. Na początek gotowy drut z Allegro za 45 zł, tak to wygląda. O, już żeś naprawił. Jedynym minusem, jaki widziałem w tym drucie, to jest to właśnie, że łatwo go uszkodzić, bo nie można go przeciągnąć. Czyli macie gotowe oczka, które powinniście dociągnąć. Oczywiście z głową. Są specjalne kluczyki do takich drutów, do takiego wiązania. My oczywiście takiego nie mamy, mamy zwykły kluczyk do wiązania, dlatego musimy robić to z czuciem. Więc tak to wygląda. Aha, nie możemy porównać, bo jeszcze druga strona nie jest związana. Zaraz sobie porównamy, jak się trzyma. I zaraz zobaczymy poprzedni drut, czyli ten, z którego korzystaliśmy, z którego dużo osób korzysta, który jest lepszy. Ten, jak sami widzicie, trzyma się, jest sztywno, tak? Teraz normalny drut wiązałkowy, który kupujecie na kilogramy. Sami sobie musicie dociąć, tak żeby wam się to fajnie wiązało. Więc czasami jest ten problem, bo docina się albo za mały, albo za duży. Oczywiście według uznania. Tu mamy ten problem, że mamy strzemiona z ósemki, czyli mamy grubsze niż normalnie, bo normalnie robi się z szóstki. Dlatego jak mieliśmy docięty wcześniej drut wiązałkowy na grubość FI 6, no to teraz jest troszkę za krótki. Więc tak dla porównania wygląda wiązanie z starym, zwykłym drutem, ogólnie dostępnym na składach budowlanych. I przed chwilą widzieliście porównanie gotowego drutu z Allegro, Castoramy, bo też w Castoramie takie druty są. Czyli tego wiążecie w taki sposób. Jedynym plusem tego druta jest to, że można dobrze dociągnąć. Dobrze dociągnąć, bo on nie pęknie, nie złamie się. A tamten z Allegro no jest dosyć taki delikatny.
Więc trzeba dociągać z głową, no bo inaczej złamie się i nic z tego nie będzie. Więc wszystko po prostu z umiarem. Tak jak mówię, są dedykowane klucze pod drut gotowy, które kręcą się same w sobie. Wystarczy tylko oczko w oczko wsadzić i na sprężynie się wszystko fajnie dociąga. No natomiast no, jest dużo osób, którzy wolą w taki sposób to kręcić, albo cęgiełkami, tak? Bo na pewno napisze dużo osób, że on by to szybciej zrobił po swojemu, jak będzie sobie cęgi. Natomiast tak jak mówię, my nie korzystamy. Mam w aucie, ale nie korzystam. W aucie też mam chyba drut wiązałkowy właśnie pod tego rodzaju zbrojenie, ale nie korzystam, gdzieś mi niewygodnie. Teraz test związane drutem, ale drogo, wszystkie 4 punkty. Trzymać się trzyma, troszkę się rusza, no ale tak jak mówię, to jest wszystko kwestia tego, jak mocno będzie dokręcone. Jeżeli mocno dokręcicie, no to albo się drut przerwie, albo po prostu będzie się dobrze trzymało. Ale wydaje mi się, że i tak się bardzo dobrze trzyma, bo mówię, 1000 sztuk takiego druta kosztuje 45 zł na Allegro. 1000 sztuk Wam powinno wystarczyć na cały dom, czyli za 45 zł macie zrobione. No i przede wszystkim szybko się wiąże. Teraz zwykły drut, zobaczymy, czy się będzie ruszało, czy nie. To samo. Kwestia dociągnięcia i przede wszystkim to, żeby strzemiona były żebrowane. Jeżeli drut 12 jest żebrowany, strzemiona są żebrowane i dobrze dociągniecie, no to szanse, że się będzie ruszało cokolwiek, są bardzo małe. Więc sami sobie teraz możecie odpowiedzieć, którym drutem się łatwiej i szybciej robi. Ten jest na kilogramy, na składach budowlanych, tamten jest na sztuki na Allegro. Więc 45 zł płacę za 1000 sztuk i wystarcza nam to na całą budowę takiego domu do 35 metrów. Jedyny minus jest taki, że ma określoną długość i na przykład jeżeli macie tak jak tutaj strzemiona FI 8 i na przykład macie podwójnie, to czasami jest problem, żeby przekręcić. To jest jedyny chyba minus, a tak to więcej minusów nie widziałem. Fajne, szybkie rozwiązanie, naprawdę dla osób, które boją się coś takiego robić, to wydaje mi się, że jest to bardzo proste. Wystarczy złożyć, przełożyć przez strzemię i przekręcić. I gotowe. Szybko, prosto.
I gotowe. Dwa obroty. I związane. I takie gotowe zbrojenie nadaje się do waszego wieńca, nadaje się na ławy. Oczywiście pamiętając o odległościach między strzemionami. Przeważnie jest to 25, 30, nawet 40 cm. My dajemy tak średnio około 20-25 cm. Czasami do 30 dochodzimy, ale w zależności od tego, ile mamy strzemion. Ale tak to mniej więcej wygląda. Czyli FI 6 albo FI 8 na ławy 25 na 25 strzemiona, na wieniec 17 na 17. Dobra, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, łapka w górę, a my pracujemy dalej. Na razie, cześć.